Cześć kochani, dzisiaj unboxing. Taka rzecz malutka, zakupiona przeze mnie na Allegro, może nic ciekawego, ale wiąże się z moimi zainteresowaniami i może Was zainteresuje, więc opowiem. Oczywiście spodziewałam się jej i w mojej nowej skrzyneczce. Dzisiaj jak wróciłam z Lublina, to na mnie czekała. No to opakowanko jak opakowanko. Dzisiaj właśnie z mojej sypialni i mojego biura dla Was filmuję. W tle moja słynna galeria zdjęć rodzinnych. O, otwieram. No, zapakowane. Rzecz jest malutka, a widzicie, jak to pakują w tych sklepach precyzyjnie. Jeszcze trzeba porozcinać. Mm. No, no, naprawdę. Spróbuję tak. Właściwie wezmę, tu mam, powinnam mieć nożyk, ale coś go nie widzę. No jest, jest mój nożyk. Tutaj mam malutki, więc już to rozpruję nożykiem. Kartonik przyda się na rozpyłkę. Są to magnesy neodymowe. Bardzo, bardzo, bardzo mega mocne. Po prostu trudno jest je rozdzielić. Oczywiście używam ich do czego? Ale kochani, coś jest nie tak. Przysłali mi tylko... Okej, trzy. Tym razem zamówiłam trzy. One są trochę większe niż te opakowania, które używam, ale one działają. Ale one się przyczepiają, o, z wielkim hukiem i hałasem. To Wam pokażę trochę na klamka. Tak, punk. I to się trzyma. Dlatego jedyna rzecz, y, którą kupuję, do tej pory wszystko inne, nawet torebeczek nie kupuję, wszystko robię sama albo używam na przykład opakowań po gumach do żucia. Są świetne jako torebki strunowe. To tyle, ale pod ym, filmikiem zamieszczam link do historii geocachingowej. Mega, mega interesującej. Koniecznie ją przeczytajcie, bo myślę, że Was rozbawi i zainteresuje szczególnie Natalię. To pa, pa, dzięki.